Ten frag znajduje się tutaj, bo lubię patrzeć, jak samoloty eksplodują. Ten frag znajduje się tutaj, bo lubię patrzeć, jak X P pięćdziesiąt eksplodują. Ta walka znajduje się tutaj dlatego, bo chciałem zaatakować J dwadzieścia sześć, natomiast w połowie podejścia zmieniłem cel, wysunąłem hamulec aerodynamiczny, który w tym samolocie działa dosyć dobrze i znokautowałem P pięćdziesiąt jeden.
Tis but a scratch.
Następnie mamy dowód na to, że nawet gracze bez rąk czasem grają w tą grę, jak na przykład ten pilot J dwadzieścia sześć. Nie dość, że ma niedziałające przednie kończyny, to jeszcze w dodatku ten górny organ kontrolujący ich pracę nie działa również zbyt sprawnie, na co dowodem jest ten zakręt. Ta walka znajduje się tutaj, bo trafiam gości rakietami. Oczywiście żartuję, bo jestem z nich chuj. Ta walka znajduje się tutaj z tego powodu, że trafiam gościa rakietami. Oczywiście żartuję, bo jestem z nich chuj. W strzelaniu działkami też. Ta walka znajduje się tutaj, ponieważ F osiem F wlatuje mi pod działka. Niestety go nie trafiam, bo jestem w tym chuj. Bearcat na szczęście również ma średnio działający organ górny, czego dowodem jest ten zakręt. Ta walka znajduje się tutaj, ponieważ strzelam do P sześćdziesiąt trzy. Oczywiście jestem w tym chuj i nic nie trafiam. P sześćdziesiąt trzy przezornie zrzuca flary, ale nie ma się czego bać, ponieważ wszystkie rakiety wystrzeliłem już na początku bitwy. Tak czy owak wykorzystuję fakt, że mam jeden zbędny silnik i postanawiam pozbawić P sześćdziesiąt trzy większości ogona. Na szczęście niemieccy inżynierowie przezornie zamontowali dwa silniki, więc na jednym mogę wrócić do bazy. Ta walka znajduje się tutaj, ponieważ strzelam do P pięćdziesiąt jeden z rakiet. Niestety, jak już mówiłem wcześniej, jestem w tym chuj, albo przynajmniej tak sądzę, ponieważ jak patrzę na powtórce, jedna z rakiet wybuchła mu tuż przed czołem. Niestety, jak się okazuje, dziesięć kilogramów T N T to za mało, żeby zrobić z samolotu kisiel. Zostaniemy jednak przy tej bitwie, ponieważ wydarzyło się w niej kilka ciekawych rzeczy. Mianowicie, zaatakował mnie Mustang. Spitfire ostrzelił mi skrzydło. Trafiłem Mustanga rakietą. To żart, mówiłem przecież, że jestem z nich chuj. Nadal ten sam Mustang o mnie zapomniał i dał się rozwalić. Zaatakował mnie ten sam Spitfire, udowadniając, że niemieckie trzynastki to jedno wielkie ścierwo.
Kolejny Mustang poszedł ze mną na czołówkę oraz Spitfire poszedł ze mną na czołówkę, powodując przypływ natchnienia w moim skorodowanym mózgu, który pozwolił mi sformułować frixowe pierwsze prawo War Thundera, a brzmi ono następująco. Niezależnie od stanu i położenia twojego samolotu, zawsze znajdzie się gość chętny na czołówkę. Ten film znalazł się tutaj, ponieważ strzelam z rakiety do B siedemnaście. I nawet tym razem udało się ją trafić. Jak widzimy, Airburst zadziałał tak, jak działać powinien. Ale to, co zniechęciło mnie całkowicie do próbowania dalszych tego typu manewrów, to ta walka z Jerem. I pozwolę się samemu sobie zamknąć oraz dam wam w pełni doświadczyć tego, czymkolwiek wypełnia was ten pełen emocji pojedynek. A i małe ostrzeżenie dla używających słuchawek. Cześć, z tej strony FRix i witam was w filmie z M czterysta dziesięć, chociaż nie do końca z M czterysta dziesięć, tak czy owak witam was w War Thunderze. Lecimy sobie M czterysta dziesięć, tak, to prawda. A za kompana mamy Smigola, tak, to prawda. I trafiliśmy na Norwegię. I to na nie byle jaką Norwegię, ponieważ jest to stara Norwegia, czyli duża mapa a z dynamicznym punktem na środku. I w dodatku matchmaking nawet okazał się bardzo, bardzo fajny, no bo Niemcy lecący na Brytyjczyków i Amerykańców. Jakby yes, please. A chciałbym więcej takich. Tutaj strzelamy do P pięćdziesiąt jeden C, ale oczywiście nie trafiamy go, bo jak dobrze wiecie, jestem z tych rakiet ch**. A tak czy owak, było to dosyć ciekawe doświadczenie, ponieważ przyniosło bardzo dużo wspomnień. Mianowicie team niemiecki, który trzyma się razem i nawzajem sobie pomaga, Oraz team amerykański, który hmm, głównie to lata samemu za jednostkami naziemnymi i rozbija się w wywernach czy innych Thunderboltach. E, także mówię, była to bardzo, bardzo taki, jakby to nazwać? A po angielsku to się nazywa trip to the memory lane, czyli takie po prostu wycieczka w przeszłość, co nie? Przez chwilę nie wydawało mi się, że mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty, tylko jesteśmy bliżej czasów, w których zaczynałem grać w tę grę, czyli tam dwa tysiące piętnasty, szesnasty. Wtedy mm, ta Norwegia była śmieszna, bo, bo po środku mapy leciały trzy B F-y sto dziesięć bodajże oraz trzy, trzy Beaufightery. I po prostu każdy nubek ścigał się do tych botów, ponieważ były to, wiecie, darmowe, darmowe źródło jakiegoś tam marnego expa, za którym można było latać. No i to takich gości się, się kasowało. Teraz już na każdej mapie są, mm, są, wiecie, są boty i tak dalej, także jest już z tym troszeczkę ciężej, ale na, nadal można ta, takich delikwentów kasować jednego po drugim. A ciekawa charakterystyka mapy Norwegia to to, że widzicie, że każda drużyna poza swoim, e, może tak, Niemcy na początek mają lotnisko, mają dwa lotniska nawet, ponieważ mają lo-, to lotnisko właśnie, na które lecę, ono jest po środku mapy i lotnisko oczywiście w swojej bazie. Natomiast e, strona aliantów, tutaj myślałem, że go trafię, ale oczywiście jestem chuj, więc niestety. A, a natomiast strona aliantów na samym początku bitwy ma tylko i wyłącznie lotniskowce i walka toczy się mniej więcej właśnie dookoła tego punktu A, ponieważ jest to, jak widzicie, lotnisko, na którym te pelotki nie biją jakoś bardzo, no ale jeżeli chodzi o Norwegię, jest to świat wysep. Wysep? Nie, wysp. Wysepek, jeżeli już. A jest to świat wysepek i fiordów, więc tutaj płaskiej ziemi jest jak na lekarstwo i to lotnisko bardzo, bardzo ułatwia lądowanie, szczególnie samolotom, które nie posiadają haka na lotniskowiec. No i widzi-, widzicie, że do tego lotniska płyną barki desantowe i te barki desantowe musimy zniszczyć. Jak je zniszczyć? Otóż nie jest to aż takie proste, jak mogłoby się wydawać, ponieważ trzeba celować w i-, w ich wnętrze. Jeżeli będziecie strzelać w ich zewnętrzną stronę z dwudziestek czy tam trzynastek, to zrobicie im całe nic. Jak widzicie, dopiero kiedy zaczynam strzelać w środek ba-, barek desantowych, one wybuchają. No i jeżeli nie, nie uda wam się ich zniszczyć i dopłyną one do przystani przy tym lotnisku, to zaczną zajmować strefę A. I zadaniem teamu niemieckiego, oczywiście oprócz, wiecie, przeżycia i eli-, eliminacji strony alianckiej, jest obrona strefy A.
I kurczę, jakby taki prosty koncept sprzed dziesięciu lat, bo myślę, że ta mapa jest w tej grze tyle, ty, tyle czasu, jeżeli nie dłużej, a daje tyle frajdy. Jakby, kurczę, no, come on. <laughs> Ja, ja po prostu mam czasem wrażenie, że jedyne czego, czego Gaijin potrzebuje, to rebrandingu wzorem Jaguara, żeby po prostu całkowicie całkowicie zdefiniować i podkreślić swój brak kreatywności i tak naprawdę ten brak kreatywności w dodatku maskowany bardzo, bardzo nieudolnie przez, wiecie, więcej, więcej samolotów, więcej interesujących jakby poja- Mo- może inaczej, że Gaijin niestety, ale skupia się, wiecie, żeby, żeby a przy, przyciągać nowych graczy, niestety ma w dupie graczy, którzy już w tą grę grają. I jest to pewnego rodzaju problem. No ale tak czy owak, widzicie, że te barki, barki desantowe okazały się twardszym orzechem do zgryzienia niż myślałem, że będą. Przejęli strefę A, no i ja się już muszę stąd ewakuować, ponieważ nie chcę ryzykować, mm, wiecie, że pelotka wsadzi mi jakiś pocisk w otwór tylny. A tak więc po prostu odlatuję. Niestety przegraliśmy lotnisko, jeżeli będę chciał się przeładować, to będę musiał lecieć do naszej bazy, aczkolwiek nie jest to już aż taki problem jak kiedyś, ponieważ kiedyś bitwy trwały godzinę i czasem zdarzało się, że trzeba było na tą główną bazę polecieć i się tam przeładować. Tutaj edukujemy jakiegoś nowego gracza, który pierwszy raz widzi tą, tą mapę i nie ma pojęcia, gdzie teraz ma, ma lądować, skoro to straciliśmy to lotnisko pośrodku mapy. No ale teraz, jeżeli bitwy trwają po dwadzieścia pięć minut i tak naprawdę jeżeli na, na tej większej mapie lecicie przeciwko teamowi przeciwnika, no to będziecie widzieć go mniej więcej po, nie wiem, po trzech, czterech, pięciu minutach, a tutaj mamy chmury, więc widzieliście, że chwilę z przeciwnikami się szukaliśmy. E, także no w obecnej, w obecnej sytuacji niestety, niestety tak naprawdę wszystko to, co robiło z Norwegii fajną mapę, w sumie nadal robi z niej fajną mapę, ale nie ma już aż takiego wpływu na gameplay. No i zobaczcie, wlatuje między pelotki i te pelotki sypią niczym na nowy rok. Słyszymy wybuchy, widzimy smugi pocisków. Troszeczkę jestem zaniepokojony, ponieważ wiem, jak, jak to może się skończyć w nowym War Thunderze. Jednakże te pelotki zostały, nie wiem, chyba zachowane, tak jak te pelotki powinny działać w mojej opinii. Czyli po pierwsze pełnią funkcję immersyjną, dekoracyjną i krajobrazową.
Po drugie, jeżeli team przeciwnika mnie szuka, no to te pelotki i smugi z nich ułatwią przy, przeciwnikowi znalezienie mojego samolotu. A po trzecie, jeżeli już, wiecie, jeżeli już latam dookoła tych pelotek, to jeżeli będę tam latał wystarczająco długo, no i wystarczająco wolno, no to w końcu mnie trafią, tak? Ale nie jest to ich ta główna funkcja. Pomijając fakt, że te pelotki to statki. I tak naprawdę na Norwegii mamy cele naziemne dla wszystkich rodzajów samolotów szturmowych, także dla tych wyposażonych tylko w torpedy, jak na przykład Beaufighter czy ten premiowy Focke-Wulf sto dziewięćdziesiąt. No a teraz już widzicie finał tej bitwy, czyli wiecie, przeleciałem tyle, żeby pomóc Smigolowi w razie czego, gdyby coś mu nie wyszło, natomiast no cóż, mało jest rzeczy w War Thunderze, które Smigolowi nie wychodzą. Ale po prostu chciałem pokazać wam bitwę, która troszeczkę przypomniała mi stare, dobre czasy.